Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj przygotowałem dla Was lekcję o wodorkach. Na końcu filmiku czeka na Was zadanie do samodzielnego rozwiązania, żebyście mogli się sprawdzić w tym temacie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Czym te wodorki tak w ogóle są? Wodorek jest to związek pierwiastka z wodorem, w którym są dwie opcje. Pierwiastkiem jest niemetal, czyli wodór wówczas występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia. Natomiast gdy pierwiastkiem jest metal, wodór przyjmuje stopień utlenienia minus pierwszy. Wynika to z prostego faktu. Metale przyjmują zawsze stopnie utlenienia dodatnie. Dlatego wodór musi przyjąć stopień utlenienia ujemny, ponieważ zawsze musi być kation i anion. Nigdy nie może być takiej sytuacji, że mamy niezerowy ładunek. Bo gdybyśmy mieli na przykład L I H i lit byłby na plus pierwszym stopniu utlenienia i wodór byłby na plus pierwszym stopniu utlenienia, to całość by nam dała plus dwa. To się nie zgadza, bo całość ma nam zawsze dać zero, dlatego wodór musi być na minus pierwszym stopniu utlenienia. Stopnie utlenienia omawiam jeszcze dokładniej w mojej lekcji o stopniach utlenienia, która już za niedługo pojawi się na kanale. Dla pierwiastków grupy od jeden do piętnastu wzór jest to X H N, gdzie X, czyli ten pierwiastek, jest na n-tym stopniu utlenienia, to ta liczba idzie za wodór. Logiczne myślę, zaraz to przećwiczymy. Dla pierwiastków grupy szesnastej i siedemnastej wodór stoi na pierwszym miejscu, bo zawsze na pierwszym miejscu stoi pierwiastek, który jest na stopniu utlenienia dodatnim, a na drugim stoi niemetal, który jest wówczas na drugim stopniu utlenienia. No i znowu idzie za wodór. Przykłady. Mamy wodorek litu, czyli L I H. Lit jest tutaj na plus pierwszym stopniu utlenienia, ponieważ jest w pierwszej grupie, a wodór jest na minus pierwszym, dlatego L i H nic nie wstawiamy z żadnych, żadnych dwójek, trójek i tak dalej. Żadnych indeksów stechiometrycznych. Wodorek berylu, B E H i teraz beryl jest na plus drugim stopniu utlenienia, a wodór jest na minus pierwszym. Dlatego ta dwójka idzie sobie tutaj za wodór. Świetnie. Tak samo wodorek boru, czyli B H. Wodór jest na minus pierwszym, bor jest na plus trzecim. Wynika to z tego, że bor leży w trzynastej grupie, a gdy jakiś pierwiastek leży od trzynastej do siedemnastej grupy, to odejmujemy po prostu dziesięć. Czyli jest na plus trzecim stopniu, dlatego leci sobie ta trójeczka za wodór ponownie. Jakiś przykład niemetalu, na przykład jest to woda, H O, i wodór jest na plus pierwszym w tym przypadku, ponieważ mamy niemetal, który jest na ujemnym stopniu utlenienia, no i tlen jest na minus drugim. Teraz ta dwójka po prostu leci w to miejsce. Super, idziemy dalej. Wodorki możemy podzielić, podobnie jak tlenki i wodorotlenki, ze względu na charakter chemiczny. Dzielimy je na zasadowe, kwasowe i obojętne. Nie ma tutaj wodorków amfoterycznych, tak jak to było w przypadku tlenków. Także tylko trzy do zapamiętania. W przypadku, gdy mamy wodorek zasadowy, to są to wodorki pierwszej i drugiej grupy, znów bez B E H dwa, czyli wodorku berylu, podobnie jak tlenku berylu, tak samo było, że on był po prostu inny.
I do zasadowych zaliczamy jeszcze amoniak, z którym będą problemy, ale rozwieję wszelkie wątpliwości dalej, oraz wodorek fosforu. A do kwasowych zaliczamy wodorki szesnastej i siedemnastej grupy, oczywiście bez wody. I obojętne to jest właśnie ten wodorek berylu, który nie był w zasadowych, woda, metan i wodorek krzemu. Idziemy dalej do reakcji wodorków. Wodorki, podobnie jak wszystkie inne związki chemiczne, reagują. W przypadku wodorków metali będzie to reakcja wodorek metalu plus jakiś kwas daje nam sól plus wodór. Przypominam to, co mówiłem w filmiku o tlenkach. Jeśli nie wiecie, to zachęcam do obejrzenia go, że jeśli coś wykazuje charakter zasadowy, to reaguje z kwasem, natomiast jeśli wykazuje charakter kwasowy, to reaguje z zasadą. Dlatego mamy reakcję wodorek zasadowy, czyli wodorek metalu plus kwas, a nie wodorek metalu plus wodorek metalu. Dobra, jakiś przykład. Wodorek sodu i działamy na nim kwasem solnym. Co się dzieje? Powstaje nam sól N A C L, no i coś musimy jeszcze zrobić z tym wodorem, no to łączy nam on się w wodór. I akurat w tym przypadku wszystko nam się pięknie zgadza. I rozpisujemy jeszcze w zapisie jonowym skróconym. Przypominam, że w zapisie jonowym skróconym rozpisujemy tylko kwasy mocne, sole rozpuszczalne w wodzie i zasady, czyli wodne roztwory wodorotlenków. Wszystko to macie w tablicy rozpuszczalności. No to N A H do tej grupy nie należy, więc przepisujemy. H C L jest kwasem mocnym, więc dysocjuje na kation wodoru i anion chlorkowy. N A C L nie musicie nawet sprawdzać, czy jest rozpuszczalne w wodzie, no bo to jest sól kuchenna, no to wiadomo, że jest rozpuszczalna w wodzie, więc dysocjuje nam na kation sodu i anion chlorkowy. No i wodór nie zaliczamy do tej grupy, więc nie dysocjuje. I teraz skreślamy to, co się powtarza, czyli C L minus, C L minus. Ja już tutaj nie mam miejsca, ale będzie to wyglądało tak, że wodorek sodu plus kation wodoru daje nam Na plus plus H dwa. Czyli po prostu przepisujemy to nieskreślone i to będzie zapis jonowy skrócony. Amoniak, skoro jest wodorkiem zasadowym, to również będzie reagował z kwasami. Przykład. Amoniak, znowu podziałamy na niego tym kwasem solnym, bo jest to kwas mocny, nieproblemowy, więc warto nim działać. I tutaj uwaga, powstanie nam chlorek amonu. I teraz tak, kation amonu to jest N H cztery, nie N H trzy. Czyli N H cztery i nie powstaje już tutaj wodór. To trzeba po prostu zapamiętać, że przy amoniaku, jeśli mamy amoniak plus kwas, powstaje sama sól. I jeszcze zapis jonowy, czyli amoniak plus kation wodoru plus anion chlorkowy daje nam chlorek amonu. Sprawdzamy w tablicy, czy się rozpuszcza. Rozpuszcza się, bo większość soli chlorkowych się rozpuszcza, czyli będzie to N H cztery plus plus C L minus. I znowu nam się redukują aniony chlorkowe. No i zapis jonowy będzie to N H trzy plus H plus Daje nam N H cztery plus. Dobra. I wodorki kwasowe. To tutaj podobnie. Wodorki kwasowe będą reagowały z zasadami, dając nam sól plus w tym przypadku wodę. Weźmy sobie jakiś wodorek kwasowy, na przykład H dwa S. I uwaga, H dwa S to jest i zarówno wodorek, czyli siarkowodór, ale to jest także kwas siarkowodorowy. Gdy mamy kwas beztlenowy, to dopisujemy po prostu w indeksie A Q. W tym przypadku nie dopisujemy, no bo chcemy mieć reakcję wodorku z zasadą. Czyli wodorek kwasowy, dodajemy do niego zasadę, najlepiej zawsze dodać zasadę sodową lub zasadę potasową, bo z nią nigdy nie ma problemów, tak samo jak z kwasem chlorowodorowym. I powstaje nam, tak jak mówiłem, sól, czyli N A dwa S, dlatego że S jest na minus drugim stopniu utlenienia, sód na pierwszym, na krzyż, plus H dwa O. Tutaj już trzeba uzgodnić, mamy dwa sody po prawej, więc musimy wpisać dwójkę przed N A O H oraz dwójkę przed H dwa O. I rozpisujemy. Wodorków nie rozpisujemy, jak mówiłem, plus dwa kationy sodu plus dwa aniony wodorotlenkowe dają nam, sprawdzamy, czy siarczek sodu się rozpuszcza. Rozpuszcza się, więc będzie to dwa N A plus plus S dwa minus plus dwa H dwa O. I skreślamy to, co się powtarza, czyli kationy sodu. I zapis jonowy skrócony będzie to H dwa S plus dwa O H minus, daje nam S dwa minus plus dwa H dwa O. Ok, i następnym zagadnieniem jest pojęcie wodorków reagujących z wodą. Wszystkie wodorki pierwszej i drugiej grupy, oczywiście bez wodorku berylu, reagują z wodą, amoniak również reaguje, no i wodorki kwasowe też. Weźmy sobie jakiś wodorek, na przykład wodorek sodu, podziałamy na niego wodą i powstaje nam wówczas zasada i wodór. Piszę strzałkę do góry, no bo wodór to jest gaz. I nie musimy już tutaj nic uzgadniać, wszystko się zgadza, czyli wodorek zasadowy plus woda daje nam zasadę plus wodór. Rozpiszmy sobie jeszcze to jonowo. Mamy wodorek sodu plus woda się nam nie rozpuszcza, bo to są dwa wodorki i przekształca nam się to w kation sodu i anion wodorotlenkowy, no bo wodorotlenki rozpisujemy, są to zasady, no i wodór. Teraz amoniak. Jeśli na amoniak podziałamy wodą, to uwaga, w tym przypadku powstanie nam, w sumie nic nam nie powstanie, bo jak wlejemy wodę do amoniaku, to dostaniemy wodę amoniakalną, czyli hydrat. Nie dostaniemy wodorotlenku amonu, nie ma nic takiego, mimo że w tablicach rozpuszczalności coś takiego istnieje. W sensie, z tego by wychodziło, że istnieje, ale nic podobnego nie ma miejsca. Nie ma czegoś takiego jak N H cztery O H. Piszemy to albo N H trzy plus H dwa O, albo N H cztery plus plus O H minus. Możemy to jeszcze zapisać jako N H trzy H dwa O, czyli ta woda amoniakalna, lub N H trzy z indeksem aqua. Ok, i wodorki kwasowe. To weźmy sobie na przykład chlorowodór, działamy na niego wodą I powstaje nam kation wodoru plus anion chlorkowy. Co tutaj się stało? No bo tak naprawdę powstało nam to samo, ale tak jak mówiłem już troszkę wcześniej w tym filmie, jeżeli mamy wodorek kwasowy, podziałamy na niego wodą, to powstanie nam kwas. A kwas dysocjuje w wodzie, więc powstaną nam jony. Drugi przykład, H dwa S, czyli siarkowodór, działamy na niego wodą, czyli po prostu wprowadzamy go do roztworu wodnego i powstanie nam dwa H plus plus S dwa minus. No i to są kwasy. I jeszcze mamy metody otrzymywania wodorków. Może być to albo bezpośrednia synteza z pierwiastków, albo wypieranie i to dotyczy wodorków kwasowych oraz N H trzy. To weźmy sobie na warsztat pierwszy przykład. Jest to synteza sodu z wodorem, no czyli powstaje nam wodorek sodu. No i musimy wpisać dwójkę przed N H i dwójkę przed N A. Tutaj nie piszemy zapisu jonowego, ponieważ nie dzieje się to w wodzie. Może być jeszcze drugi przykład. Weźmy sobie azot plus wodór i daje nam to amoniak. Tutaj damy sobie dwójkę i tutaj sobie damy trójkę. To jest synteza Habera-Boscha. To taka wiedza na przyszłość. I wypieranie. To tutaj mamy na przykład siarczek sodu plus kwas siarkowy sześć. No na spokojnie te metody będę jeszcze omawiał przy solach dogłębnie, także na razie tylko popatrzcie. To jest po prostu kolejna metoda. Otrzymujemy tutaj siarczan sześć sodu oraz siarkowodór. I ze strzałką w górę, no bo się ulatnia. Jeszcze na zapis jonowy N A dwa S jest rozpuszczalne w wodzie, czyli będzie to dwa N A plus plus S dwa minus. Kwas siarkowy sześć jest rozpuszczalny w wodzie, czyli dwa H plus plus S O cztery dwa minus i daje nam to siarczan sześć sodu rozpuszczalny w wodzie, czyli dwa N A plus plus S O cztery dwa minus plus H dwa S wodorku nie rozpisujemy. Skreślają się aniony siarczanowe sześć, kationy sodu i zostaje nam anion siarczkowy plus kationy wodoru dwa i daje nam to wodorek. Czyli ogólnie polega to na tym, że na sól działamy silniejszym kwasem niż ten, który tworzy sól, ponieważ H dwa S O cztery jest mocniejszy niż H dwa S. No i powstaje nam sól tego mocniejszego kwasu plus wodorek. Dobra, i jeszcze jeden przykład wam muszę pokazać z amoniakiem. Jeśli chcemy otrzymać amoniak, to musimy na sól amonową, w tym przypadku weźmy sobie N H cztery C L, podziałać zasadą, na przykład N A O H i zachodzi reakcja. Musimy dodatkowo ogrzać, aby zmniejszyć rozpuszczalność oraz dlatego, że chcemy uzyskać gaz. I uwaga, powstaje nam N H trzy czyli ten wodorek, plus N A C L plus woda. No i rozpisujemy jeszcze jonowo, N H cztery C L się rozpuszcza, czyli N H cztery plus plus C L minus plus Na plus plus O H minus. Zachodzi reakcja, mamy N H trzy nie rozpisujemy, plus Na plus plus C L minus plus H dwa O. Skreślamy to, co się powtarza, czyli kationy sodu i aniony chlorkowe. I zostaje nam N H cztery plus plus O H minus i daje nam to N H trzy plus H dwa O. I to tyle na dziś. Mam jeszcze dla Was zadanie do samodzielnego rozwiązania. Gdyby pojawiły się z Waszej strony jakieś pytania, zachęcam do zadawania w komentarzach i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko!